Cześć, Barciej z tej strony. Dzisiaj Illumineer's Trove z Lorcany, z przepięknych kart Disneya. Będziemy dzisiaj polować na dropy. Może uda nam się znowu wyciągnąć kartę Enchanted, tak jak ostatnio, na co nie ukrywam, trochę liczę, ale co jest bardzo mało prawdopodobne. Zapraszam. Pudełeczko bardzo ładne, fajne, zgrabne i zobaczcie, tym razem nie dostałem otwartego pudełka tak jak ostatnio. Możecie sobie obejrzeć moją reakcję na to, jak dostałem ostatnio otwarte pudełko. Ale to możemy otworzyć sami. Zobaczmy jeszcze, co w środku, zanim się do tego dobierzemy. Kosteczki, znacznik Lore Counter, fajne przekładki, no i rzecz jasna paczuszki, których jest 8. Zobaczcie, jakie to pudełeczko jest przecudowne. Przepiękne są te grafiki. No i zobaczmy, co w środku. Tu są nasze przekładki. I bardzo doceniam to, że Disney Lorcana robi przekładki właściwe każdemu typowi. Zobaczcie, że jak kupujemy Pokémony ETBK, to tam potrafią być te przekładki, ale wszystkie wyglądają tak samo. Tutaj każdy inny, tak żeby można było szybko po tym rancie u góry rozpoznać. Bardzo fajnie. Dalej kosteczki. Kosteczki jak kosteczki, nie ma się tu nad czym rozwodzić. I nasz znacznik zdobytych punktów lore, krainy, bo tutaj punkty zdobywamy, a nie zbijamy przeciwnikowi życie. No ładny. I 8 paczuszek. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Widzę, że tak w miarę jest każda inna. No żeby każda inna była, powielona dwa razy, musiałoby być 9. Co zaliczam ciągle na potężny minus tych trołów, to jest to, że nie ma w środku książeczki z wszystkimi kartami. Bardzo szkoda. Ale tutaj rzecz jasna chodzi o paczuszki. Będziemy polować na legendy. Trzy najbardziej wartościowe to jest Mufasa, Prince Naveen i Clarabelle, czyli przyjaciółka Mini. No i rzecz jasna, każda karta Enchanted to już jest super traf. Te najbardziej wartościowe zaczynają się od 100 euro wzwyż, Mufasa chyba nawet około 200. Na dobry początek Kaczor Donald. Kaczor Donald Enchanted też by był miłym dodatkiem do mojej kolekcji. Tylko tak jak mówię, te karty Enchanted są niesamowicie rzadkie, to jest koło chyba 1 do 100 prawie. Tutaj nie ma co przekładać, tutaj nie ma czegoś takiego jak energia, tutaj zasady gry są trochę podobne do Hearthstone'a. Energią, czyli naszym tuszem, naszym inkiem mogą być karty, które mają tutaj specjalne obramowanie. Może następna taka będzie. Ale pierwsza karta to Snowana Ribau. O, właśnie taką kartę możemy wrzucić do studni zamiast ją zagrywać. Jedną naturę taką kartę można wrzucić do studni i mamy wtedy z czego zagrywać kolejne karty. Healing the Center.
Jest Anna. Ładna. Zazu z Króla Lwa. Na tle jakichś fajerwerków, no bo to na pewno nie jest scena z bajki. To, co jest najfajniejsze, to tutaj oryginalni rysownicy Disneya mają swoje fantazje na temat danych kart. To jest super. Możemy zobaczyć nasze ulubione postacie w innych sceneriach, w innych rolach nawet. Zła królowa, która dała zatrute jabłko Śnieżce. O, jest i Simba. Najczęściej to on był tutaj jako lwiątko, ale tutaj jest już tym razem starszy. Simba, zagubiony książę. To będzie chyba ta scena, kiedy patrzył w odbicie w tafli wody. Tipo, dorastający syn. Shenzi, jedna z tych trzech hien. Sleepy, śpioszek. Zobaczcie, jako rycerz. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Tu nawet jako niezdarny, czy tam ciamajdowaty rycerz jest podpisane. Uuu, Mufasa. Mufasa, który właśnie mówi do tego Simby, który tam się wpatrywał w taflę wody. Simba, pamiętaj, kim jesteś. Pamiętaj, że jesteś moim synem. I co fajnego będzie pod tą kartą? Uuu, jest karta super rzadka, myszka mini. Dyrygent. Jaka to jest, zobaczcie, jaka to jest cudowna, piękna karta narysowana specjalnie dla tej karcianki. I kartą hologramową, może Enchanted. Nie Enchanted, ale ładną Night Howler Rage. Szczerze mówiąc, a nie, już wiem skąd to jest. To jest ze Zwierzogrodu, to jest, bo tu jest cytat Judy Hopps. I to jest chyba ta pani burmistrz czy coś takiego. Ja sobie nawet kolorami będę dzielił te karty, a tutaj będziemy eksponować te najbardziej wartościowe trafy z każdej paczki. Z tamtej to była chyba myszka mini, no i tamte dwie są pod nią. Zobaczmy, co w drugiej paczce, paczce z Mauim. Rancis Flagabutter, znowu z bajki, której niestety nie oglądałem. Wiecie co, nie mieliśmy jeszcze czerwonej karty. I to chyba z tej samej bajki, to będzie chyba z Ralph Demolki. Vanellope von Schweetz. Von Schweetz? Nie, przepraszam, były czerwone karty, ale ze mnie nie zdara, no. Coxworth, to jest z Pięknej i Bestii. Tam były fajne te meble, bo one miały upersonifikowane charaktery. Nie wiem, czy tak się mówi. Fauna, dobra wróżka.
Och, jaki król, Prince John. Ale to nie jest chyba dobry król, bo on ma podpis oportunistyczny łapówkarz. No niestety władza często korumpuje. O, Happy, czyli wesołek, wesoły, no bo nie śmieszek chyba. Śmieszek to chyba był inny. A może śmieszek? Właśnie nie pamiętam tych polskich nazw. Tym razem jest to jako żywotny, żywy, żywiołowy rycerz. Turbo, no znowu te postacie w tych wyścigówkach. Muszę chyba tą bajkę w końcu nadrobić, bo tak będę wyciągał i nie wiedział, o czym mówię, no. Monstro. Wieloryb wielorybów. Niezły jest. Tylko nie jestem do końca pewien, z której to jest bajki. Może z Pinokia? Ale tu chyba nie ma kart z Pinokia w tym dodatku. Kurczę, nie jestem pewien. Bo pasuje mi to do kilku bajek. A wiecie co, no było tych bajek dużo, może mi się już mylić po pewnym czasie. Tropical Rainforest. Wow. Jakbym tak odsunął krzaki i tyle spojrzeń we mnie patrzyło, takich drapieżnych kotów, no to niezłego bym miał Pietra. O, jest i sam Ralph Demolka. Karta rzadka. Druga też jest kartą rzadką. Kolejny rycerz z krasnoludków. Tym razem odważny rycerz, Doktorek. Nie wiem, jaka była polska nazwa znowu. To idziesz do reszty krasnoludów i kartą hologramową będzie karta nieczęsta, uncommon. I co to będzie? Minnie Mouse. Czyli zobaczcie, kolejna wersja myszki Miki. Tam mieliśmy super rare, super rzadką, tu mamy uncommon. Bardzo ładny. Postanowiłem, że z tamtej paczki wyeksponujemy sobie hologramową Minnie Mouse i otwieramy tutaj kolejną, trzecią już paczuszkę. Cały czas mam ten odruch, że chcę przekładać energię, wiecie? O, jaki fajny Donald Duck, czyli Kaczor Donald. Daisy's Date, czyli randka Daisy. Na pewno Daisy jest szczęśliwa, że ma takiego wspaniałego Donalda. Rat. To jest z Mój brat niedźwiedź albo z innej bajki. Ja to na pewno oglądałem, ale nie mogę sobie teraz przypomnieć. Pamiętam, że tam były dwa łosie, one były takie zabawne, bo prowadziły ze sobą dialogi i takie były jak głupi i głupszy. Archimedes. Fajna sówka. Flora. O, mamy drugą dobrą wróżkę. O, znowu Kaczor Donald. Tym razem już w lepszej scenerii. Podtytuł ma Focused Flatfoot, czyli skoncentrowany płaskostopy, tak jakby. Trochę jak detektyw.
Rudy. Czarodziej. O, i jest Nala. Nala dla kontrastu tutaj jako lwiątko. Tam mieliśmy dorosłego Simbę. Pisze, że wygrała, jest czempionem w zasadzie mistrzostw w zabawie wchowanego w Lorcanie. Hide away, czyli schować. Tu znowu o tych wróżkach. Stalowy Chromikon. Nie pamiętam, z czego to jest i nawet cytat mnie nie naprowadza. Albo tego nie oglądałem, albo zdążyłem zapomnieć. O, jest pierwsza karta rzadka. Mieliśmy już tego pana króla. Tu jest tym razem jako jego jakaś jedna z akcji. Tutaj ktoś podkreśla, jestem królem, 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 ale jeśli ktoś sam musi nazywać siebie królem, to chyba nie jestem królem. Nasze akcje, nasze działanie powinno tym świadczyć, a nie to, że sami siebie tak nazywamy. Jest karta legendarna i to z tych bardziej wartościowych. Robin Hood, zobaczcie, jak on się w ogóle fajnie mieni. Mieni się, bo on ma pewną wypukłą część tutaj na tej karcie i to wprowadzili dopiero w tym dodatku. I to jest bardzo fajne. Ciekawe, czy Pokemony kiedyś coś takiego wprowadzą. Widzicie? W ogóle postać Robin Hooda to zawsze jakoś tak do mnie przemawiała, bo to jest osoba, która kradła bogatym, dawała biednym i żyła w lesie na fajnych domkach na drzewie. No kto by nie chciał żyć w domku na drzewie, zwłaszcza będąc młodym chłopakiem. No i hologram, o, hologram karta rzadka. Anna! Mystical Majesty. No to tu były dobre dropy w tej paczce. Ja w ogóle byłem na prerelease'owym sealdzie tego dodatku. Grałem z takim chłopaczkiem, który właśnie wyciągnął tą kartę. Serdecznie go pozdrawiam, jeśli ogląda, z tatą. I słuchajcie, ta karta w dwóch meczach wyciągnęła mu akcję, która dociągnęła mu 3 karty. To jest bardzo duża przewaga. Z czymś takim już jest bardzo trudno wygrać. I co tu będzie fajnego? O, Daisy. Spotless Food Fighter. Czyli walczy na jedzenie, ale tak jakby w ogóle nie jest ubrudzona od tego jedzenia. Nie wiem, jak to dobrze przetłumaczyć na polski, bo nie mamy chyba dobrego słowa na to. Mieliśmy już tą panią, tą dziewczynkę. Retrosfera, przedmiocik. Nie ma cytatu, to nawet nie domyślam się, z której to jest bajki. O, Ed, mieliśmy już jedną hienę, mamy kolejną. Śmiejąca się hiena. To jest ten, co niedużo mówi, w zasadzie nie mówił żadnego pełnego zdania, ale on się tak śmiał, jak się tylko szaleniec potrafi śmiać.
Szaka. Fajna. O, myszka Miki. No, to jest tematycznie do tej karty, widzicie? Food Fighter Defender. Tamta była Food Fighter Spotless, a to jest Food Fighter Defender, czyli to jest obrońca w walce na żarcie. Może się tak nie bijcie na żarcie, bo to szkoda brudzić wszystko naokoło. O, jest sam skaza zdrajca. Ależ on jest złowieszczy. Jest Archimedes, ale w innej wersji. Mieliśmy już tą sówkę. Jeszcze jeden uncommon widzę. O, właśnie jest ten drugi szalony renifer, Sven. Kurczę, muszę sobie przypomnieć, z której to jest bajki. Może do końca odcinka sobie przypomnę. Jest Rafiki jako karta rzadka. Szaman Duelist, czyli szaman pojedynkowicz. No, on w sumie potrafił przywalić tym kijem w bajce, przypomnę wam. I o, następna będzie Super Rare. To jest Książę John. Widzieliśmy już dużo jego wersji, ta jest chyba najrzadsza. Zaciera rączki, bo jest Gold Lover, czyli uwielbia kochający złoto. I częsta karta, jaka? Pete, o, nie mieliśmy go, fajny. Pochłaniacz makaronu. Pochłaniacz dań. To teraz paczuszka z małym, z Vaiany. No jedna legenda już siadła. Jak będziemy mieli szczęście, to jeszcze jedna siądzie, a jak będziemy mieli turbo szczęście, to nawet kartę Enchanted trafimy. Tym razem zaczynamy od wróżki. To już chyba wszystkie trzymamy. Fajna, kolorowa karta. Ja się chyba nie będę podejmował czytać tych. O, Duke. Która to była bajka, no? O, coś tu pomieszałem w ogóle kolory, wyobraźcie sobie. O, Maleficent, zła królowa. O, Sneezy, kolejny krasnolud. Ciekawe, czy uda nam się zebrać wszystkich. Ile było? 12? To był chyba ten, co kichał. Tanana, mądra kobieta. Ed, ale tym razem to nasz zwariował z dobrobytu. Dostał pyszne mięsko. Fixit Felix Junior. Dobry jest, dobry ma młot.
Merlin Carpet Bag, czyli podręczne przyrządy Merlina. No nawet czarodziej musi nosić ze sobą, tak jak lekarz, torbę swoich urządzeń, swoich przyrządów. I mamy Ralfa, ale innego, fajnie, fajnie, że się nie powtórzył, karta rzadka. I co tam dalej będzie? Znowu karta rzadka. Skaza. Ale ten skaza jest, zdaje się, bardzo grywalny. Fajny. Tutaj tłumaczy hienom swój niecny plan. I karta Uncommon będzie kartą nieczęstą, kartą hologramową. Amethyst Chromicon. No to co, hologram sobie eksponujemy. Zobaczmy, co w kolejnej paczce, w paczce z tą dziewczynką. O, Robin Hood, ale teraz jako karta częsta, pręży muskuły. Niezły. O, Pete, mieliśmy go już jako hologram. Gazelle. A, to będzie z czego? Z Singa czy nie, ze Zwierzogrodu chyba dalej. Sing to nie wiem, czy jest disneyowską produkcją. Zbierać, zbieranie wiedzy i mądrości. Gathering knowledge and wisdom. No to oczywiście mamy tutaj Merlina. I tutaj nawet taki dość mądry cytat. Cała ta wiedza była pod naszym nosem cały czas. Musieliśmy tylko wiedzieć, gdzie szukać w odpowiednim miejscu. Mniej więcej tak. Kiedy moje życie się zacznie? No tutaj roszpunka z tej wieży już by się chciała chętnie uwolnić i ruszyć w świat. No i oczywiście jest to pretekstem do czego innego jak nie piosenki. Tego mieliśmy. O, mamy w końcu jakąś lokację. Ratigan's Party, czyli tutaj przyjęcie tego szczurzego złoczyńcy. Maleficent. O, tej chyba jeszcze nie mieliśmy. Ciekawy jestem, czy wy lubicie ten film z Angeliną Jolie. Mi się tak średnio podobał, szczerze mówiąc, ale wiem, że może się podobać. O, śpioszek. Śpioszek już akurat był. O, jest pierwsza karta, rzadka, Belle. Bardzo ładna. Myślę, że dla niejednej dziewczynki byłby to wymarzony traf. Potem ma... O, jest legenda i to jaka wartościowa! Książę Naveen, jedna z tych najbardziej wartościowych. Znowu, zobaczcie tą fajną wypukłość. No to naprawdę dobre dropy w tym trowie. Już dwie legendy. I to takie najbardziej wartościowe. A co pod nim? Karta częsta będzie hologramem. O, Daisy Duck. Fajnie. Spotless Foot Fighter.
Dobra, kolejny Maui. W sumie nie zwróciłem uwagi, które te obrazki były takie dla nas szczęśliwe. Na pewno teraz był z tej dziewczynki ta legenda. Jeszcze jedną dziewczynkę mamy, no to może się coś tam trafi. Ciekawe, czy te obrazki w ogóle mają wpływ na to, co się trafia. O, Simba tym razem młody. Adventurous Successor, czyli Successor to jest następca tronu, a Adventurous to jest tak jakby chętny przygody. Chętny przygody następca tronu, tak bym to przetłumaczył. O, Lilo. Niezły tort jej wyszedł, muszę przyznać. Moja żona robi świetne torty, polecam. O, to mieliśmy. Banzai. O, to mamy chyba wszystkie trzy hieny. Super. O, bardzo przypomina tą kartę rzadszą, co mieliśmy. Ever as Before. Tylko tym razem jako akcja, song, pieśń. Bo przecież bajki Disneya słyną z bardzo fajnych piosenek. Shield of Arendelle. I to niestety nie powiem, z której bajki, bo raczej się zwraca uwagę na postacie, a nie na konkretne przedmioty, o ile nie są one w osią całej bajki, całego filmu. Zaproszenie na bal. No to może być z Pięknej i Bestii, tak mniemam. Ale tylko zgaduję. O, Mother Gothel to jest ta matka roszpunki, która ją zamknęła w wieży po to, żeby czerpać z jej życiodajnego światła włosów. O, jest kolejna lokacja. Chatka Merlina. No to już wiecie, gdzie ten Merlin mieszka. Taki zdolny czarodziej, a w takiej skromnej chatce, no. Yzma! Karta rzadka. I co tam pod nią? Będzie karta super rzadka. O, znowu tam matka Gothel. Tylko tym razem w innej, dużo trudniejszej do zdobycia wersji. I hologramik. Hologramik będzie uncommon. Nala, fajnie. Lwica, lwiątko. Mischievous, czyli taka psotna. W ogóle chętnie kupiłbym sobie jakąś matę z Lorcany, tylko nie ma jeszcze z tych moich ulubionych bajek. Na przykład oszalałbym ze szczęścia, jakby było z Kaczych opowieści. No, na to czekam. No zobaczmy ostatnią paczuszkę. Ostatnio chyba ta dziewczynka była szczęśliwa, jeśli się nie mylę. Jeszcze jakaś jedna legenda, no nie pogardziłbym. Tą to mieliśmy. Tak jak i tego. The Knock. No i zabijcie mnie, znowu nie pamiętam z której bajki, ale fajna karta. Trochę wygląda nawet jak taki patronus z Harry'ego Pottera.
O, Ulfa nie mieliśmy. Jego występy są niewymownie dobre. I to jest taka gra słów, no bo mim przecież nic nie mówi, no to jego występ zawsze będzie niewymownie dobry. O, Bazyl. Jako skrzypacz, skrzypek. Detektyw, dodajmy do tego. Detektyw, jak widać, wielu talentów. O, Duck for Cover! To też jest angielska gra słów. Duck to jest też kucnij, schowaj się, a duck to znaczy tak samo kaczka, czyli kaczkuj się za osłonę. Można by tak to po polsku trochę powiedzieć. Moje ulubione trio z dzieciństwa z kaczych opowieści. Hyzio, Dyzio i Zyzio. Harcerze do tego. Myszka Mini. Mamy ją jako hologram. O, magiczna pomoc. Tutaj Dżin zagrzewa Aladyna do boju. Magiczną mocą. Każdemu przydałby się taki trener. Onodale, Rockin' Rooster, czyli kogut, który wymiata na cytrze. Nie gitarze, bo wtedy chyba gitary jeszcze nie było. The Sword Released. O, to jest miecz chyba wyciągnięty przez Artura ze skały, jeśli się nie mylę. Co tam dalej mamy? Znowu kartę rzadką. Revive. No, jeszcze mamy szansę w hologramie na coś dobrego. O, niestety tylko karta częsta. Może te kaczki by były. Archimedes. Warto jeszcze na sam koniec odcinka przelecieć sobie wszystkie nasze trafy. Zaczniemy od hologramowych. Już bardzo szybko tym razem. Karty częste hologramowe, nieczęste. Jedna karta rzadka hologramowa, fajnie. Teraz karty rzadkie, rare. I karty super rare. I super trafy, super wartościowe, dwie karty legendarne, czyli Robin Hood i Prince Naveen. Dziękuję bardzo, że oglądaliście ze mną ten odcinek. Mnie się karty Lorcany bardzo podobają, mają przepiękne obrazki, jest w nich bardzo dużo fantazji. Chciałbym, żeby karcianka była trochę bardziej popularna w Polsce, ale obawiam się, że to dopiero nadejdzie wraz z różnymi podróbkami, bo podróbki są dużo bardziej przystępne cenowo i dużo bardziej rozpowszechnione niestety wśród dzieci, ale to się też przekłada potem na popularność danej karcianki. Taka smutna prawda. Trzymajcie się serdecznie i zapraszam Was do następnych odcinków.